Cześć, witam wszystkich. W dniu dzisiejszym, jak już wiecie z tytułu, przedstawiam Wam sklejanie kokpitu do I A R osiemdziesiąt. Oto właśnie to sklejanie jest przed Wami. Zapraszam bardzo serdecznie.
No to sklejamy po ponad roku od ostatniego modelu. Popatrzcie, tutaj oczywiście to też musicie być świadomi, przez cały czas trwają eksperymenty. Pamiętajcie, że pewne rzeczy mogą się zmieniać, różne rzeczy mogą być no, nie do końca takiej jakości jeszcze idealnej. No ale właśnie widzicie pierwsze części. Tutaj mamy takie już właśnie detale dodatkowe, czyli drukowany fotel pilota, właściwie cały ten element kokpitu, w którym ten fotel jest, i to znakomicie przyspiesza pracę. Tu trzeba w szczególności uważać na różne drobne dźwignie, detale, ja je później musiałem doklejać. No ale na razie widzicie doklejanie tych elementów, na których pilot opierał nogi. No, też wyraźnie widać, można by rzec, proweniencję tego samolotu, jego pochodzenie. Widać, że to jest od P Z L dwadzieścia cztery, także, także tak. A swoją drogą P dwadzieścia cztery może też kiedyś skleję. No i tutaj nowość, klej o zapachu cytryny, limonene cement. I muszę przyznać, że działa to całkiem fajnie. Dużo mniej się człowiek denerwuje tym zapachem, choć podejrzewam, że wcale nie jest zdrowszy. No ale dobrze, mamy tutaj teraz podkład i e, cóż, no szary podkład tysiąc pięćset Surfacer, szary e, grey. No a potem kolor srebrny. Tutaj były używane farby z Hataki, to jest bodajże C zero zero trzy. W każdym razie postępowałem według instrukcji. No tutaj nie wiem, czy będę wypisywał, tak jak było do tej pory, farby szczegółowo pod modelem, bo każdy używa jakoś tam swoich, ale pamiętajcie, jeżeli chcecie się dowiedzieć czegoś, To oczywiście zawsze Wam na pytanie odpowiem. Właśnie raczej tych farb już tak szczegółowo podawał nie będę, no bo i tak <laughs> mnie pytali o to, jaka farba w danym przypadku była użyta, więc jak ktoś ma pytania, to niech je śmiało zadaje w komentarzach. Ja oczywiście postaram się na każde odpowiedzieć. Tutaj malujemy te butle. Ich właściwie nie widać z kokpitu, ale podejrzewam, że będzie je widać, no nie wiem, czy przez wnękę podwozia, czy jakoś inaczej. W każdym razie, no, tak wymyślił producent, że mamy tam trzy różnokolorowe butle. No i właśnie tutaj widzicie ich malowanie. Tak, podobnie jak tutaj malowanie różnych drobnych detali, końcówek, dźwigni i tak dalej, i tak dalej. No, niestety nie znalazłem zbyt wielu materiałów do kokpitu I A R A, w sensie zdjęć. Musiałem jakoś posiłkować się tym, co tam jakoś znalazłem w internecie i co było w instrukcji. No, zobaczycie na zdjęciach końcowych, jak to wyszło. W każdym razie, no, nie najgorzej, choć <laughs> pewnie mogło być lepiej. No i z tego miejsca raz jeszcze polecam oczywiście tutaj ten zestaw drukowany trzy D. Znakomicie przyspiesza to pracę. Także polecam, dobre rozwiązanie. Choć oczywiście trzeba kleić klejem cyjanoakrylowym. Jak widzieliście, używam od tej budowy takiego czarnego kleju z firmy V M S. Dobre bardzo rozwiązanie, ten klej widać, wiadomo gdzie się znalazł. No i to jest też ten taki klej flexi, czyli on jest odporny tam na zginanie. Łapie dość wolno i trzyma może nie najmocniej, ale to w sumie mogą być nawet zalety. Elementy skórzane tym razem pomalowałem na czarno. To nie są elementy skórzane, ale też są pomalowane na czarno. To zdaje się z radiostacja.
No to teraz składamy wszystko w całość. No tu był taki problem z tym kokpitem, że dopiero po pomalowaniu można było tak do końca, tak do końca wszystko posklejać. No, no cóż, no trudno, trudno było to zrobić. Wiem, że tutaj akurat nic nie widzicie właściwie, no ale chciałem wam pokazać też, że jakoś, jakoś tam po prostu trzeba było te elementy podokładać. To jest akurat orczyk. No i cóż, udało się to wszystko między innymi właśnie dzięki temu czarnemu klejowi cyjanoakrylowemu. Polecam również, bardzo dobre rozwiązanie. Teraz z kolei kalkomanie na tablicę przyrządów. No cóż, jest to opcja numer chyba jeden, czyli osobne kalki na każdy segment. Można też użyć pojedynczej kalkomanii na całość. Z mojego doświadczenia wynika, że lepiej to zrobić właśnie w ten sposób, bo na tych zagięciach ta kalkomania no, traci na precyzji. Chociaż być może producent nawet to przewidział, no ale trudniej jest ją ułożyć, no także, także tak. No ale początkującym wiadomo, lepiej byłoby mimo wszystko nakładać to jako jeden element. No cóż, ogółem wyszło całkiem dobrze. Tym razem zastosowałem moje sekretne, <laughs> w cudzysłowie, rozwiązanie, czyli użyłem minimalnej właśnie ilości kleju, ale to uwaga, trzeba bardzo uważać, podłożyć to tylko w jakoś punktowo w jedno miejsce, żeby nie spalić kalkomanii, bo klej rozpuszcza kalkomanię kompletnie, musicie o tym pamiętać. Więc oczywiście to tylko przytrzymałem punktowo i później środkami tami do zmiękczenia kalkomanii. Tak samo tutaj w tym miejscu, nie wiem co to jest, skrzynka bezpieczników, czy jakichś przełączników, czy co. No i tak, teraz wash, tym razem były oil brushery, głównie czarny, ale też Starship Surf T dwa, więc od razu wiecie, nie muszę też tego wypisywać. No i tutaj mamy właśnie ten czarny. No i spójrzcie, sklejamy teraz kokpit z dwóch części w całość i spasował bardzo ładnie. Tak właśnie w tej chwili to wygląda. No i cóż, tutaj jeszcze parę detali, trochę czarnego cyjanoakrylu. Trzeba go później zamalować, ale to nie jest wielki problem.
bo oczywiście ja go dawałem ta, w takich miejscach, żeby nie było tego właściwie widać, właściwie nie trzeba byłoby zamalowywać. No ale, ale, ale jednak to zrobiłem. No i cóż, na wszelki wypadek teraz garść zdjęć, no i potem będzie moje podsumowanie odcinka.
No i w dniu dzisiejszym to jest już wszystko, a zatem bardzo Wam dziękuję za Waszą uwagę. W przyszłym tygodniu pewnie będziemy kontynuować sklejanie I A R a, sklejanie kadłuba, no i może nawet pozostałych dalszych części płatowca. Zobaczymy. Muszę to powiedzieć. Zobaczymy. Na razie bardzo Wam dziękuję za obejrzenie tego filmu, dziękuję za wszystkie lajki, wszystkie kciuki w górę, wszystkie subskrypcje, wszystkie komentarze, za wszelką pomoc i za wszelkie wsparcie. Bardzo jestem Wam za to wszystko wdzięczny. Dzięki, trzymajcie się. Cześć!